Everybody! Zapytasz, czemu zabieram głos? Bo kocham swój kraj. Inni odradzali mi ten krok, mówili: chłopie bez jaj. I choć ciocia Wiesia lubi słuchać, jak śpiewa James Brown, kupił mi pan Grzegorzu Braun, Grzegorzu Braun. Rzymianie mówią, że polityka śmierdzi, zajmą się nią. A potem jak nie spłacisz kredytu ćwierci, zabiorą ci dom. I dlatego, że ta władza wolności robi lockdown, kupił mi pan Grzegorzu Braun, Grzegorzu Braun. La, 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 ta, ta. Jako jedyny poseł w Sejmie się nie maskował. I choć pojechali chłop po premii, dalej dziełał swój plan. Spytacie pewnie, gość zwariował, a może coś brał? Nie, nie, kupił mi pan Grzegorzu Braun, Grzegorzu Braun. La, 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 la. Przedstawiasz mi tu sensowny plan, Grzegorzu Braun. Inaczej się zachować nie mogę i poprę twój klan. I choć moja matka kocha Rafała, mówi, że jestem dzban. Yeah, kupił mi pan Grzegorzu Braun, Grzegorzu Braun. La, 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 la. Mam nadzieję, że do drugiej tury przejdzie nam pan. I pomimo w mediach wielkiej cenzury naród wybierze sam. I nawet jak marszałek w ziemię wgniecie cały ten plan. He, he, kupił mi pan, kupił mi pan, kupił mi pan. La, la, ta, ta. I na koniec, moi mili, zaśpiewam wam. I choć lata mnie nauczyli, aby nie ufać wam, ale że stoję w kolejce po Polskę i oddzielam chłam. Yeah, kupił mi pan Grzegorzu Braun, Grzegorzu Braun. La, la, ta, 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 ta. Miałem nie pisać o polityce, bo może mnie wyrzucić za burtę. Ale wiecie co, no, już nikt inny mi nie został. Żaden dobry kandydat do poparcia. Więc zaryzykuję. W końcu i tak polityka interesuje się mną. A ceny masłonerii są coraz większe. La, la, ta, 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 ta. <laughs> No co zrobić? Życie nie zna próżni. Czuj duch.